Witam na przeglądzie w sklepie Tedi. W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby i akcesoria jesienne, których nie widzieliście w moich wcześniejszych nagraniach z tego sklepu. W tym filmie zobaczycie też dekoracje, ozdoby i akcesoria bożonarodzeniowe, które już teraz kupić można w sklepie Tedi. Co więcej, dla zainteresowanych pokażę też rzeczy halloweenowe, które już są na półkach tego sklepu. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Przegląd zacznę od rzeczy jesiennych, ponieważ one wśród asortymentu w sklepie Tedi są najbardziej na czasie. Jak już wcześniej wspomniałam, zobaczycie te, których nie widzieliście we wcześniejszych moich nagraniach. Ten ceramiczny domek w kształcie muchomora ze światłem L E D kosztuje dziewiętnaście złotych. W sklepie Tedi wśród akcesoriów jesiennych jest także duży wybór drewnianych zawieszek. Na przykład ta z dekoracją w kształcie wiewiórki kosztuje siedem złotych. Są też, jak już właśnie widać, rzeczy przecenione. dwa złote i pięćdziesiąt groszy kosztuje zawieszka z drewnianymi liśćmi. Jest dość długa, jednak nigdzie nie ma informacji o jej długości. Wśród rzeczy jesiennych znaleźć można również elementy dekoracyjne. Na przykład dwadzieścia złotych kosztuje taki zestaw dekoracji. Widoczne w opakowaniach elementy są naturalne. Niektóre z nich są barwione. W opakowaniu znaleźć można między innymi kawałki drewna, szyszki lub gałązki. Jest także suszona trawa, mech lub kora drzew. Elementy można wykorzystać dowolnie w jesiennych dekoracjach. osiem złotych to cena opakowania zawierającego naturalny mech. Są także sztuczne elementy dekoracyjne, na przykład takie jak te, które właśnie widzicie. Opakowanie kosztuje pięć złotych. Wśród dekoracyjnych elementów znaleźć możemy również dynie wykonane z tworzywa sztucznego. Ten zestaw również kosztuje pięć złotych. Przejdźmy do następnych jesiennych akcesoriów. Wśród nich znajdziemy zestaw prezentowy zawierający suszone rośliny oraz świece. Dekoracja taka dostępna jest w jednym wzorze, kosztuje dwadzieścia siedem złotych.
Gałązkę między innymi ze sztucznych liści i żołędzi kupić możemy za czternaście złotych. W jesienne wzory są także papierowe serwetki. Opakowanie kosztuje sześć złotych i zawiera dwadzieścia sztuk. A teraz coś nowego i ciekawego. Jest połowa sierpnia, na półkach sklepu Tedi pojawiły się rzeczy na Boże Narodzenie. Skoro już tutaj są, przyjrzyjmy się im dokładniej. czternaście złotych kosztuje zestaw pięciu torebek na prezenty. Wśród nich są torebki z wizerunkiem renifera i Mikołaja. Są także dekoracyjne zawieszki z tworzywa sztucznego w kształcie skrzydeł anioła, dostępne w kolorze srebrnym lub złotym. Zawieszka kosztuje pięć złotych. dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy to cena obrusu o wymiarach osiemdziesiąt i osiemdziesiąt centymetrów. Ten obrus dostępny jest w jednym wzorze, wykonany jest między innymi z celulozy. Są także takie dekoracje i zawieszki choinkowe z tworzywa sztucznego. Gwiazda w kolorze czerwonym, złotym lub srebrnym kosztuje pięć złotych. Ta dekoracyjna bożonarodzeniowa girlanda ma długość dwieście siedemdziesiąt centymetrów, kosztuje pięć złotych. Na razie dostępna jest w kilku kolorach, zielonym oraz białym i zielonym. Filcowe gwiazdy udekorowane filcowymi śnieżynkami kupić możemy za czternaście złotych. Cena materiału imitującego śnieg to czternaście złotych. Obok widać dekorację o długości sto osiemdziesiąt centymetrów z tego samego materiału. Cena takiej ozdoby to dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Wcześniej widzieliście mniejsze, są także nieco większe obrusy z tego samego materiału co poprzednie. Ten kosztuje dziewiętnaście złotych, ma wymiary sto dwadzieścia i sto osiemdziesiąt centymetrów. Na razie dostępny jest w jednym wzorze. pięć złotych kosztują świąteczne napisy z tworzywa sztucznego. Świąteczne napisy znajdziemy w trzech tradycyjnych świątecznych kolorach: złotym, czerwonym oraz srebrnym. Z tworzywa sztucznego są również zawieszki renifery, których cena to też pięć złotych. Zaraz obok, po lewej stronie widać śnieżynki, które są z tego samego materiału co renifery. I tak samo jak renifery kosztują pięć złotych. Dekoracyjnych bożonarodzeniowych zawieszek jest nieco więcej. Oto następne, w tej samej cenie, w jednym kolorze białym.
W tym samym wzorze co obrusy są także podkładki na stół. dziewiętnaście złotych kosztuje zestaw dwunastu o wymiarach trzydzieści i czterdzieści centymetrów każda. Ten sam wzór ma także bieżnik za czternaście złotych. Długość bieżnika to czterdzieści i czterysta osiemdziesiąt centymetrów. Można go użyć w całości lub podzielić na mniejsze części. Dekoracyjny świąteczny materiał ze świątecznymi ozdobami i napisem kupić możemy za dwanaście złotych. Jest taki w kolorze srebrnym oraz złotym. Wymiary materiału to czterdzieści i dwieście centymetrów. dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy kosztuje zestaw dwudziestu dwuwarstwowych serwetek świątecznych. Wymiary papierowej serwetki to czterdzieści i czterdzieści centymetrów. Jak widać, rzeczy na Boże Narodzenie jest już dość dużo. Zobaczmy następne. Świąteczne ceramiczne kubeczki w dekoracyjnym prezentowym opakowaniu. Do wyboru w dwóch kolorach. Kubeczek ma pojemność pięćset mililitrów, kosztuje dwadzieścia cztery złote. Są także mniejsze i większe dekoracyjne renifery. Cena większej aluminiowej figurki to czterdzieści pięć złotych. Mniejszą aluminiową figurkę kupić możemy za dwadzieścia trzy złote. Na półkach sklepu Tedi znajdziemy także zestawy bombek choinkowych. Zestaw dwudziestu kosztuje dwadzieścia trzy złote. Wybierać możemy pomiędzy wieloma kolorami takich dekoracji. Tyle samo kosztuje zestaw zawierający matowe i błyszczące zawieszki choinkowe. Jak widać, w sklepie Tedi jest wszystko naraz, bo także akcesoria halloweenowe. Na przykład ceramiczne podgrzewacze na tea lighty w kształcie dyni. Ceramiczne są także dyniowe lampiony. czternaście złotych kosztuje na przykład taki podgrzewacz. Tyle samo kosztuje ceramiczny lampion z metalowym uchwytem. Tą ceramiczną dynię kupić możemy za dwadzieścia siedem złotych. Co jeszcze nowego jest w sklepie Tedi? Zobaczmy na niektóre te rzeczy. Ceramiczny podgrzewacz na tea lighty, który właśnie widzicie, kosztuje czternaście złotych. Tyle samo kosztuje ta właśnie ceramiczna dynia, dostępna w kilku kolorach: białym, pomarańczowym oraz zielonym.
Nieco większa kosztuje tyle samo. Lampion w kształcie dyni z metalowym uchwytem również możemy kupić za czternaście złotych. Jest także taka zawieszka powitalna, między innymi ze sztucznych kwiatów, słomy oraz drewna, za siedemnaście złotych. Jak widać, w sklepie Tedi znaleźć możemy już wiele rzeczy, począwszy od jesieni, na Bożym Narodzeniu kończąc. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.